Witajcie, witajcie. Miałam już dzisiaj nic nie nagrywać, miało padać. Gdzieś tam w oddali tylko pogrzmiało. Nic nie padało. Deszcz przeszedł bokiem. Już jest wieczór, ale postanowiłam tak na szybko wyskoczyć do ogródka i pokazać Wam kolejną odsłonę mojego czosnku główkowatego, żeby zachęcić tych, co jeszcze nie znają tej cudnej rośliny, do jej zakupu jesienią i żeby już w przyszłym roku cieszyć się takim fajnym efektem w ogrodzie. Zobaczcie, ten kolor ściemniał już od ostatniego filmiku, zrobił się taki ciemnoróżowy do połowy tego czosnku, a ta dolna część jest taka zielona. I tutaj Wam pokazuję, jak to teraz wygląda. Przejdę jeszcze z drugiej strony do tej drugiej kępki. A tu przy okazji rzut oka na tę rabatkę. Ja przepraszam, że tak zanudzam bez przerwy widokiem tej samej. No ale obiecałam, że zrobię taką aktualizację tych czosnków, żeby właśnie zachęcić do zakupu tego cuda. I on prezentuje się tak. Tutaj, tutaj, tutaj już się pootwierały te czubeczki. I jedziemy dalej. Tu jest taka okazała kępa. Próbuję się tam troszkę dostać do niej. O, zobaczcie. No, widok niesamowity. Co prawda już w tej chwili bez owadów, bo wieczór. Co miało skorzystać, to już skorzystało. No ale zobaczcie, zrobiła się cisza. Zero wiatru, nic. Więc stoją cudnie czosneczki i przyciągają wzrok. Tutaj w tle krwawnik terakota przeszedł z koloru takiego ceglastego, taki żółto-cytrynowy.
Też świetnie wygląda, ciągle w formie. No i co ja mogę jeszcze Wam tutaj pokazać pod ten wieczór? O, muszę tu stąd jakoś wyjść. Rozplenica. Tak, żeby słońce za bardzo nie świeciło, to przejdę z powrotem. O, tutaj krwawnik. Szykuje się, szykuje. I jeszcze Wam pokażę z drugiej strony jeżówki. A może tutaj na skróty. Tak. Jeżóweczki purpurowe. Też tutaj fajny taki cały rząd w połączeniu z rozplenicami. Z jednej i z drugiej strony. Tutaj trawki ozdobne. I rozplenice, rozplenice. Jeszcze tu nie przedepnąć tego, na czym mi zależy, żeby rosło. To jeszcze taki rzut oka. Można powiedzieć rabata o zachodzie słońca. No i co? I tak to teraz wygląda. Także nie żałujcie tych 20 zł na 100 cebulek czosnku, bo w tamtym roku tak je płaciłam. 19 zł chyba za paczuszkę 100 cebul. Także w porównaniu z innymi czosnkami to cena przystępna, a efekt fantastyczny. No, trawę dzisiaj wykosiłam. Właściwie to tylko przystrzygłam, bo aż tak za bardzo to jej nie było po fali tych upałów. Także tak ładnie w tle. Czyściutko, równiutko. No i co, jak już tutaj jestem, to pokażę Wam tą wesołą rabatę przy warzywniku. Kolorową. Teraz wchodzi w fazę pomarańczów. Odcieni właśnie takich żółtych.
O, tutaj jeszcze zraszacz. Po drugiej stronie tej rabaty są cukinie i ogórki, więc musiały trochę wody dostać. Także tutaj wszystko urosło w siłę. Po prostu zaszalało. Tutaj liliowce fajne. Czosnki nadal ostatnie. Fajnie stoją na straży. Tutaj lilie, liliowce, aksamitki, które dają dużo koloru. O, piłka moich dzieciaków. No, wszystkiego się można spodziewać przy dzieciach. Na każdym kroku jakieś niespodzianki. Także zobaczcie. Kolor, kolor i jeszcze raz kolor. No, ale takie tutaj było zamierzenie. Wszystkie inne rabatki są takie uspokojone kolorystycznie, a tutaj miało coś się dziać. No i chyba się dzieje. O, zobaczcie, tutaj nagietki. A nagietki Fantastico. Na szczęście trafiły mi się trochę niższe. Także i ten front rabatki, i później drugie piętro. Super się tutaj zgrało towarzystwo. I właśnie ta rabata mi się tak fajnie wystopniowała. Ostrość, nie uciekaj. O, tam z tyłu rządek ogórków, cukinii. A tutaj taka bujność. Letni busz. Także tak tylko przejdę. O, tam już dalie super rozkwitają po kolei. Także naprawdę robi się bosko. Jakby to powiedział pan Grzegorz z Zielonego Pogotowia. Robi się bosko. I ja się pod tym podpisuję obiema rękoma. Lato to najpiękniejsza pora roku. Ciepło, miło, różnorodnie, kolorowo, radośnie, wakacyjnie. Cudnie.
I wracamy na rabatkę bylinową. I tym obrazkiem na dziś z Wami się pożegnam. Planuję sobotni spacer, jeśli pogoda dopisze. Taki właśnie z rana. To pokażę, co się dzieje w pierwszej części ogrodu. A trochę się dzieje. Koloru też przybyło. Także jeżeli macie ochotę na taki spacer, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie znowu odświeżę dane i pokażę, co i jak się dzieje. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Pa!